Program powstał przy współpracy z Centrum Obsługi Przedsiębiorcy, wojewódzką jednostką samorządową przyznającą dotacje na rozwój przedsiębiorczości w regionie łódzkim.
Dziś kolej na południowy zachód województwa łódzkiego. Powiat pajęczański i wieruszowski. To właśnie tu sprawdzimy, jak mieszkańcy wykorzystali unijne możliwości i jakie zrealizowali projekty. Powiemy też, dlaczego turysta powinien odwiedzić tę część łódzkiego. A zaczynamy od biznesu. Jesteśmy w gminie Rząśnia, w której, jak widać, są przepiękne tereny. Te tereny, panie wójcie, mają swoje walory, a to oznacza, że będą inwestycje.
E, tak, jesteśmy na terenie strefy przemysłowej gminy Rząśnia. E, na tą strefę udało nam się pozyskać środki unijne. Uzbroiliśmy dziesięć i pół hektara. Koszt uzbrojenia, dojazdów, całej infrastruktury strefy to jest około dwunastu milionów, a udało nam się pozyskać siedem i pół miliona. Chcieliśmy te, to miejsce przygotować pod tak, żeby przedsiębiorca, który do nas będzie chciał rozwijać swoją działalność na terenie gminy Rząśnia, żeby miał praktycznie wszystko. W tej chwili jesteśmy w stanie opracowywania ulg, które chcemy zaproponować, żeby ta działalność gospodarcza tutaj się nam osiedliła.
Rząśnia zrealizowała jeszcze jeden projekt, o którym chcemy Wam teraz opowiedzieć. Widać go dokładnie w tle. Słoneczne dachy w gminie Rząśnia. To konkretnie na czym to polegało?
Mieszkańcy mieli zamontowany pełen zestaw instalacji solarnej obejmującej zarówno panele, panele słoneczne, jak i boiler z całym oprzyrządowaniem. Koszt udziału mieszkańca w tym projekcie wynosił zaledwie pięćset złotych.
A jakieś jeszcze w tym kierunku plany gmina Rząśnia ma?
Projekt, który ma się nazywać Słoneczna Energia Gminy Rząśnia, polegający na instalacji u wszystkich zainteresowanych mieszkańców ogniw fotowoltaicznych, które będą wytwarzały energię elektryczną.
Mówiliśmy już, że powiat jest atrakcyjny dla inwestorów i mieszkańców, a teraz powiemy o atrakcjach dla turystów. Można tu pogłębiać różne zainteresowania na kilku szlakach. Rezerwatów przyrody, Jury Wieluńskiej, kurhanów książęcych czy przełomu Warty przez Wyżynę Wieluńską.
Takich zejść jak to jest tutaj na tej górze dziesięć. I przyznajemy, to nie jest łatwo dostępne miejsce, sami się zgubiliśmy, ale warto je zaznaczyć na swojej mapie, dlatego że wrażenia są niesamowite. Aha, tylko trzeba mieć dobre buty, dużo cierpliwości, no i może jakąś mapę. Rezerwat Węże leży w sercu Załęczańskiego Parku Krajobrazowego. Znajdziemy tu górę Zelce z dziesięcioma suchymi jaskiniami krasowymi oraz wielkim wapiennym ostańcem przeniesionym przez lodowiec. Ja nie jestem przygotowana, nie mam sprzętu i mam stracha, ale chociaż zajrzeć zawsze można. Echo! Nic nie ma. To jedna z większych osobliwości naszego regionu. Koniecznie musi znaleźć się na naszym szlaku. Po tych ekstremalnych, przyrodniczych przeżyciach pora na inwestora. A że będziemy rozmawiać o branży spożywczej, to muszę się odpowiednio przygotować. Dostawa. Następne.
Zakład zajmuje się konfekcjonowaniem ogólnie artykułów spożywczych. Są to bakalie, nasiona jadalne, czasami przyprawy.
Jakaż precyzja wykonania. Równiutko, prawda?
O, bardzo pięknie.
Co pięć centymetrów. <laughs> To teraz ta maszyna, która stoi tutaj za naszymi plecami. Po co wam taki wydatek? Wam jako firmie?
Wie pani co, jakby nie ta maszyna, dzisiaj bym nie istniał na rynku ze względu na to, że produkować trzeba z dużo większą wydajnością, z dużo większą dokładnością i estetyką.
Mhm. Mhm.
Ta maszyna przyczyniła się do tego, że tak mogliśmy zrobić.
Mhm. Bo pan miał już te wcześniejsze, prawda, tego rodzaju maszyny?
To jest już czwarta z kolei maszyna.
Mhm.
Jednak trzeba przyznać, że środki unijne przyczyniły się do tego, że mogłem kupić już maszynę taką z prawdziwego zdarzenia. Zatrudniłem jednego pracownika dodatkowo. Oczywiście został on przeszkolony przez firmę, która dostarczyła tą maszynę, jeżeli chodzi o pracę przy niej i, i takie techniczne sprawy.
Skoro jestem w Działoszynie, koniecznie muszę odwiedzić Pałac Męcińskich. To malowniczo położone miejsce wykorzystywane jest często jako obiekt kulturalnych wydarzeń. Odbywają się tutaj koncerty, wystawy czy na przykład plenery. Istniejąca do dziś nowożytna rezydencja powstała w drugiej połowie siedemnastego wieku. Wybudował ją kasztelan wieluński. Ten pałac jest w bardzo dobrej formie. On jest bardzo dobrze utrzymany, prawda?
No dobrze utrzymane. Gdyby nie środki unijne, to pewnie by tak nie było, bo pałac teraz cieszy, a był w wielkiej ruinie.
W pałacu mieści się powiatowa biblioteka, a na górze, na strychu mamy galerię, takie nasze małe muzeum, gdzie możemy obejrzeć makatki kuchenne. Mamy zebranych sto czterdzieści makatek.
I ta historia zapisana na, na, na nich.
Makatki, tak, gdzie nie było komputerów, a jednak panie sobie radziły, <laughs> gospodynie domowe, bo makatką uczyły dzieci dobrego zachowania i, i wiele innych ciekawych zawsze na makatkach znalazło się powiedzeń, opowieści.
Teraz czeka mnie dłuższa podróż. W planach powiat wieruszowski. To jeden z najmniejszych powiatów w Łódzkiem. Krzyżują się tutaj ważne szlaki drogowe, zarówno o znaczeniu krajowym, jak i międzynarodowym. Dominuje tu rolnictwo, a także dobrze rozwinięty przemysł meblarski i drzewny. Odwiedzimy kolejnego przedsiębiorcę, który skorzystał z dotacji unijnych i będziemy drukować. Szkoda tylko, że nie pieniądze. Czy pieniądze można u Was wydrukować?
Można wydrukować, ale niestety nie wolno.
<laughs> Można, ale nie wolno. Dobrze, a co wolno? Czym się zajmujecie?
Oferujemy szeroką gamę opakowań o wysokim stopniu przetworzenia, wykonane z tektury i papieru, z tworzyw sztucznych oraz kaszerowane. Posiadane technologie pozwalają na wykonanie wszelakich uszlachetnień, które gwarantują niepowtarzalny design, ale możemy również połączyć unikatowe rozwiązania estetyczne z wysoką trwałością jak gdyby pro, pro, produktu.
I to wszystko jest też możliwe dzięki sprzętowi, który nas teraz tutaj y, otacza.
Tak.
Jesteśmy przy najbardziej ulubionym pokrętle szefa. Dlaczego?
Bo zwiększamy ilość jak gdyby produkowanych opakowań.
A, czyli to trzysta procent normy.
Czyli dokładnie tak.
A możemy tak troszkę tak do piąteczki?
Możemy, możemy delikatnie podnieść.
Dobra, więcej już nie. O, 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 o.
trzydzieści tysięcy prawie na godzinę.
trzydzieści tysięcy na godzinę.
Dzięki e, e, dotacji unijnej e, z Centrum Obsługi Przedsiębiorcy zakupiliśmy najnowsze technologie, które stworzyły możliwość produkcji zupełnie e, jakby nowych produktów, jak również e, znacznie e, ulepszone produkty, które już są produkowane.
Tak rozglądając się tutaj, bardzo dużo jest maszyn z tabliczkami unijnymi. Ile razy skorzystaliście z tej...
Tak, e, w sumie pięć razy.
Kto jest waszym odbiorcą? Dla kogo produkujecie?
E, Opakowania produkujemy na kosmetyki, produkujemy na słodycze, dla produktów farmaceutycznych, spożywczych i wiele innych.
Gdzie to idzie?
Generalnie pracujemy na rynku polskim, ale również dzięki inwestycjom rozpoczęliśmy działania zmierzające na, na rynki zagraniczne.
Do najcenniejszych zabytków w gminie Łubnice, w której teraz jesteśmy, należy między innymi ten oto kościółek pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny z czternastego wieku. Sakralne zabytki to również kościoły w Dzietrzkowicach i Wójcinie. Zbliża się czas dla przedsiębiorców na pozyskiwanie kolejnych dużych funduszy unijnych. Jakich?
Będziemy uruchamiać to wsparcie z nowej perspektywy. Przypomnijmy, że tych środków wdrażanych przez Centrum Obsługi Przedsiębiorcy w ramach regionalnego programu dla naszego województwa będzie ponad dwieście milionów złotych więcej. To jest wsparcie przekraczające czterysta siedemdziesiąt milionów w ramach dwóch osi priorytetowych, pierwszej i drugiej. Tymi osiami będzie zawiadywało Centrum Obsługi Przedsiębiorcy i jesteśmy za pięć dwunasta tuż, tuż. Okres wakacyjny to, to pierwsze nabory. Rozpoczniemy od uzbrojenia terenów inwestycyjnych. Jest to konkurs, który będzie dedykowany głównie samorządom terytorialnym. Później przygotowujemy konkurs jakoś tak w połowie lata na promocję gospodarczą regionu. Takie dwa mocne akcenty. Zaczynamy z wysokiego C.
Co robić, żeby w tej nowej perspektywie finansowej było tych zmian jeszcze więcej?
No myślę, że dzisiaj to zbierać informacje, zaglądać do internetu, odwiedzać nasze punkty informacyjne, przyjeżdżać na konferencje, na których mówimy, jakie są priorytety, jak można wspierać małe i średnie przedsiębiorstwa, jak można wyzwalać innowacyjność, jak zachęcać nawet mikroprzedsiębiorców do sięgania po pieniądze na promocję swojej firmy czy na nowe technologie, a wreszcie czego oczekiwać od samorządowców, aby mieć zrewitalizowane centra miast, odnowione parki, miejsca do rekreacji, przedsiębiorców, których też samorząd zachęca do aktywności. Mam nadzieję, że wtedy wydamy nie tylko półtora miliarda złotych, tak jak w poprzedniej perspektywie, ale te ponad dwa miliardy, które czekają na przedsiębiorców w nowej perspektywie i siedem miliardów, które jest dla wszystkich, dla samorządowców, dla instytucji, dla edukacji, dla szkół, dla organizacji pozarządowych, stowarzyszeń, aby Łódzkie zmieniać.
Ponad tysiąc dziewięćset umów podpisanych przez Centrum Obsługi Przedsiębiorcy, ponad miliard czterysta milionów złotych pracujących w przedsiębiorstwach i nie tylko w regionie. To znacząca pomoc, która pomogła wielu a wznieść swoją działalność na znacznie wyższy poziom, konkurować z gospodarką nie tylko w kraju, ale i, ale i na świecie.
I wszyscy mówią, że warto.
No, oczywiście, że warto. Znajdą się też tacy, którzy powiedzą, że to nie jest łatwy pieniądz, ale co w obecnym świecie i w obecnych czasach przychodzi łatwo.
Myślę, że znacznie łatwiej jest być klientem Urzędu Marszałkowskiego Centrum Obsługi Przedsiębiorcy niż współpracować z bankami, które oczywiście też pełnią ważną rolę, jeśli chodzi o, o, o pomoc chociażby kredytową. Natomiast nie zapominajmy również, że w ramach środków unijnych na nowy okres programowania będziemy także programowali wsparcie zwrotne, pożyczki, poręczenia. To, co cieszyło się w ramach inicjatywy Jeremy ogromnym zainteresowaniem, będzie kontynuowane i, i znacznie większym, w znacznie większej skali.
My widzimy się ponownie jesienią na drugiej edycji gali, na której poznamy laureatów konkursu Mocni w Biznesie. Do zobaczenia.
Program powstał przy współpracy z Centrum Obsługi Przedsiębiorcy, wojewódzką jednostką samorządową przyznającą dotacje na rozwój przedsiębiorczości w regionie łódzkim.